Ok, dzisiaj chciałbym Wam pokazać takie troszkę inne zastosowanie pętli while, która sprawdza się tam, gdzie tak naprawdę pętli for nie moglibyśmy użyć, czyli będziemy sobie powtarzać jakiś komunikat o podanie hasła, dopóki nie zostanie podane prawidłowe hasło. Wtedy nasz program przepuści dalej i będziemy mogli się zalogować, czy tam wyświetlić cokolwiek i tak dalej, dobra? Więc teraz coś takiego zrobimy. Załóżmy, że mamy tutaj zmienną właśnie hasło zapisaną w naszym systemie, której nikt nie zna i będziemy sobie je porównywać z tym hasłem, które poda użytkownik. Więc stwórzmy sobie teraz taką zmienną, na przykład podane hasło, które na początku będzie puste, ponieważ jeszcze nie dostaliśmy żadnego sygnału od użytkownika, więc na razie to jest pusty ciąg znaków. I teraz właśnie za pomocą pętli możemy sobie wpisać, że dopóki, czyli while, nasze hasło zapisane w systemie nie jest równe temu podanemu hasłu, to będziemy chcieli właśnie wyświetlać cały czas komunikat użytkownikowi, żeby podał prawidłowe hasło. Czyli podane hasło to się równa i teraz input, a następnie podaj hasło. Czyli w tym przypadku mówimy, że dopóki nasze hasło nie będzie się zgadzać z hasłem w systemie, to cały czas wyświetlaj użytkownikowi, ponawiaj tą prośbę o podanie dobrego hasła. No i jeżeli już to nastąpi, jeżeli ktoś wpisze prawidłowe hasło, to go przepuszczamy dalej do systemu i możemy na przykład wydrukować, że witaj w systemie. To zobaczmy, jak to działa. Dajemy sobie teraz start, wpisujemy hasło, wpiszę coś innego, dalej dostajemy komunikat, dalej, dalej, dalej i tak będzie cały czas, dopóki nie wpiszemy prawidłowego hasła i nas system przepuszcza. Jesteśmy już i możemy sobie tam odczytać jakąś tajną wiadomość, cokolwiek sobie tam zaprogramujemy. Czyli jak widzicie, pętla while w tym przypadku działa zupełnie inaczej niż ten przykład, który pokazaliśmy sobie poprzednio. Tutaj nie ma żadnego zwiększania żadnych wartości, nie ma początkowo tworzenia żadnej zmiennej iteracyjnej, a w dalszym ciągu jest to pętla while. Po prostu musicie zapamiętać to, że pętla taka będzie się wykonywać, dopóki tutaj ten warunek będzie prawdziwy. Więc musimy zrobić tak, żeby prędzej czy później ten warunek tutaj mógł być fałszywy i program przepuści nas dalej.